Ale zacząłeś?
Tak. Witam wszystkich tu serdecznie.
Siemanko, siemanko, widzowie.
Lecimy na zalew.
Ja lecę na statek.
Okej, to ja na sklepową.
Boże, i znowu mój brat włącza tego PS-a, czaisz? Kiedy grał ponad 3,5 godziny i nagle po 20 minutach na dworze znowu będzie grał 3,5 godziny. Możesz cicho bądź. A, okej, mam gościa. No przecież na tym statku nie da się nie mieć gościa. Biorę Fiata i spierdzielam stąd. Boże, jeszcze maruderów mam obok. Jeszcze tutaj była skrzynka. Serio mam maruderów obok siebie. Jestem bez broni. Ale maruderzy obok siebie obowiązkowo.
Też mam maruderów.
No dobra. Ja powiem ci tyle, że ja nie żyję. Mam zero matek, nie mam broni i tyle. Ja tak nie przeżyłem. Jedyne co mam, to 30 maców, które przed chwilą zebrałem. Oni za mną biegną, czaisz?
A, ja mam dwóch ziomeczków.
Uciekaj.
Miałem poduszki.
Ja ci na razie nie pomogę, bo muszę na początku pójść po skrzynkę.
Jest pompa.
Jakąkolwiek skrzynkę. Mam obok siebie, tak się składa, że mam obok siebie dwie skrzynki, gdzie w jednej jest sztucer. A, i od tyrolki będą maruderzy iść.
Wow, co ty mnie powiesz? Dobra, ja mam już pełen lód. Dobra, ale oczywiście też gości muszę mieć.
O, to tamci właśnie nie. Dostał, zero ma, zero ma.
No, co? Na sekundę naładowania tej zasranej pompy gościu walnął.
Wjeżdża ci do domku, w domku.
Wiem. Leży! Pierwszy frag z tej pompy, czaisz? Mam lagi.
Bez kewa.
Jeszcze Steam mi się włączył, a ja nie mam ammo do pompy. Idę do domku po ammo do pompy. O ile ma dobra, miał gościu. Serio, gdyby tego nie zbudował, by dostał bombę.
Zero ma.
Wiem. Ale z pleców jeszcze nawalają maruderzy. Dobra, nie, ja kolapsuję.
Ja też.
Chociaż, że mam opóźnienie totalne. Ale mam opóźnienie, no. Dobra, ja stoję. Czekaj, bo ja mam 1100 pingu. Bo mój brat oczywiście sześciolatek musi.
Leczę się.
Ja też apteczkę. Dostał 4-7 na kewie.
On ma 3 miliony potek. W końcu, po tylu latach.
Dostał.
Ile on miał potek? On miał jeszcze 4 potki. Dasz ammo do emki?
A ja przez... No, ja miałem przez cały fight milion pingów, bo mój brat sześciolatek oczywiście musi grać.
No. Chłop miał 300 tysięcy potek.
Ale cześć, że zrobiłem pierwszego killa z tej pompy?
Aha. Ja w ogóle mi zostało 1 HP.
A ja biorę taktikala. Bo teraz to, co my zagraliśmy, to było takie rakowe.
Ale chłop miał 3 miliardy potek. On z 3 razy nie miał kewa.
No, jeszcze teraz mu zbiję kolejny.
Co było nie tak z tym typem?
Dobra, mam luncha, możemy gdzieś polecieć. Bo chodź do tamtego budyneczku. Masz fioletowego tego?
A, nie wziąłem stamtąd.
Dobra, tam.
Zwalić to.
Tam 10 damage'a praktycznie. No 10 damage'a, tak. Bo ja mam zielonego.
No. Ja mam niebieskiego.
No to u ciebie to 5 damage'a. A zapewne ty byś to wziął. O, dobra, ja sobie wypiję potki.
Chłop miał, nie wiem, ile on miał potek. A mu jeszcze wtedy 4 zostały.
No... 12.
No, pijany jest.
Bo się uleczył. Ja mogę skrzynkę henchmenów?
Nie.
No weź.
Ja biorę tylko skrzynkę henchmanów, resztę ci zostawiam.
No nie. Co ci wypadło? Dawaj splash. To ja sobie wezmę ulepszoną skrzynię za mną.
Dobra.
I potki dostałem. Henchman.
No.
Leży jeden. Snajper, czyli on będzie miał sztucer. Drugi też dostał. Trzeci też. Leży. Leży.
Ty masz famas, auga w ogóle. Auga masz.
No bo z gościem miałem, wiesz?
A.
Bo gościu miał i w ogóle z niego wydropił i se wziął.
Fajnie by było.
Mamy fioletowe sztucry.
No.
No co? O nie, gościu, musimy uciekać, bo z kociego kącika.
No.
Gościu z tej ładowanej pompy przed chwilą zabił gościa. Idę na tą górę, bo na tej górze jest skrzynka, a zawsze skrzynki.
Na zalewie jest drop.
Ja idę na górkę po dropa, znaczy po skrzynkę, bo wiesz, skrzynka i ten to może być coś fajnego.
Wszystko może być. Oprócz szarych itemów.
O, potki. Ale ciemno się zrobiło, nie lubię takiej pogody.
No, chłop był nienormalny.
12 potek miał.
No. Podchmielony.
Bo się uleczył 4 razy, po dwie potki i zostały mu jeszcze 4.
No.
Jak my razem mamy 10.
Ja mam dwie.
Goście tam są!
Gdzie?
Tam przy tym jeziorku.
Ja mam plecy.
A, to nieźle. Ja się lunchpaduję do ciebie.
Aha! To fajny padowiec.
Dobra, to uciekam. No i co z tego, bo... Co z tego, że ucieknę jak... Aha, jeszcze maruderzy. Fajnie, nie?
Przeszukał.
No ale na taką odległość nigdy się to nie działa.
No w sumie. O, on jest teraz w szoku.
Wiesz co zrobię?
On teraz stoi w miejscu! Przy mnie, w miejscu stoi. O! Dostaję. On ma chyba jakiegoś laga. Beka z niego.
Się będę chyba kampił, wiesz?
Chodź do mnie, bo ja mam złotego taktikala. A, bo ty tutaj jesteś.
Muszę... No.
Dobra.
Bo uciekłem, bo miałem przy sobie gości.
A, dobra.
A jeszcze maruderzy kolejni. W ogóle dwa heady jak na razie walnąłem.
Taktika za 20. Ale krzakar.
Aimbot, aimbot.
Krzakar to był. Dobra, musisz solo wygrać chyba. Bo po kartę raczej nie zdążysz.
No ale nie wygram.
P90. Helikopter wystartował.
Jeszcze do tego Helka. O, dobra.
Niefartowna gra. Splash X.
Zawsze trochę więcej HP. Boże, i mam lagi. W sumie jak zawsze.
Do strefy.
O, jeszcze strefy nie mam.
Niefartowna gra. Nie strzelaj, to ci nie zauważą.
Dobrze, że mnie nie zauważyli, bo by mnie podjechali, by było krucho. O!
No i fulla masz.
No.
Gość zrzucił gościa z wysokości.
Serio?
No, 5 straciłeś.
Jeszcze ta strefa musiała mnie obić. To było konieczne.
Niefartowna gra.
O, dobra, zjem sobie apteczkę i biorę dwie duże. Nawet na tej wyspie widzę gościa.
O, i tam pływał jeden. Stary pływak.
Dobra, biorę dwie duże. Okej.
Dawaj do strefy.
No właśnie wiem.
Ale jest.
Nie dość, że mam gównianą rotację, to jest jeden gościu, który jest sam.
No i ty.
Właśnie gdyby on porobił, na przykład wbił się dwa duła, na dwa duła na trzeciego i na przykład jakby te duo miało loła totalne.
No. Fajnie by były... Jakby te duo się ze sobą biły, nie?
Klepie się.
Jakby te duo.
No i później właśnie ten gościu, który sam jest, by ich zabił.
Zabili się. Dobra, są dwa duo chyba.
Nie, jeden gościu jest sam.
Tak?
No.
Czyli, że musi być... Czekaj. Musi być trzech sam.
No jest jedno duo.
Jedno? Aha. Jakby to jedno duo pokonać, to tak jakbyś grał na solo.
Już chyba do mnie nawalali. No jakby.
Zrestartowali się. Czyli, że no...
No.
Jednak są dwa duo chyba. Sprawdź, czy w tym budynku będziesz miał strefę. Chyba nie. No nie.
Nie. Ja sobie rozwalę to. Nie.
Wejdź ty.
Muszę sobie wyjść od tu. <laughs> W ogóle tutaj byli.
O, zabili się. Położył jednego.
Nie, nie położył. Obił tylko, wiesz? Co to jest, powiedz mi?
Natan! Natan to jest.
No.
Dobrze. Chłop z graplem. Jest niebezpieczny.
Nie mam strefy tutaj.
Masz tutaj strefę. Tutaj masz.
Oj, byczku.
O, fajna rotacja.
Piękna rotacja.
Typo.
Wygosz...
Taką sobie ziomeczkę masz na sobie. Nie edytuj, bo gotuję. Ciekawe, czy o tobie wie.
Oby nie.
Oby nie.
Gdyby się zabudował właśnie...
Wie.
Dobra, on wie. Wiesz, że ja nie otworzę gościu. Ale w niego jeszcze nawalają z pleców.
To dobrze.
Ze sztucrów. Oni nie mają aima totalnego. No. Jesteś pijany, gościu. No. Widzisz? A! No i będą...
Niebezpieczny Henryk.
Dobra, dostał. Co? Przez ścianę mnie walnął.
No, widziałam właśnie.
No, dobra.
Nieźle. To no, koniec tego odcinka.
No to spoceniec jakiś. Niestety.
Siemanko, siemanko.
Gościu mnie walnął przez... W ogóle gościu co za mały wywala, kurde, granaty.
XD.
No i tyle w tym odcinku niestety.
No.
Bo gościu mnie walnął przez ścianę.
Wina nie ogramy, ale jeszcze o 19 będzie streamek. Także zapraszamy, zapraszamy.
I może jeszcze jeden odcinek.
Nie, no raczej nie. Bo... Dobra. Na razie. Uuu.